No ile tu mam motogodzin? 16 593. Zawsze co 10 motogodzin robię. A jest 16 610. No to muszę zrobić przegląd. Od czego zaczynam? Od sprawdzenia ciśnienia w kołach. I tu jest tak napisane. Maksymalnie 35 PSI albo 2,5 kilopascala. Sprawdzamy. Tu jest ok na tym kole. Zaraz sprawdzimy drugie. Tylko nie wiem, czy mi kabla starczy. Tu też dosyć. No, otwieraj się. Dobra, sprawdzę poziom ropy. Dobrze, dobrze. No, ropa jest. Ładowarka ma to do siebie, że nie zbiera do końca, pływak jest gdzieś dotąd. Także nie wolno dopuszczać do tego, żeby zeszła ropa do zera. Ja tak kiedyś dopuściłem i się zapowietrzyła. No, potem trzeba trochę popracować, żeby odpowietrzyć. Tu jest olej hydrauliczny. Jest takie sitko. Wyciągamy sitka. Tu mam taki drut zrobiony, bo kiedyś miałem taki wskaźnik tutaj, ale on był potuczony i leciał olej z niego. Nie mogłem dolać do takiego stanu, jak powinien być, więc odmierzyłem sobie drutem
To nie ma. Zobaczymy, jak się
Zobaczymy, ile jest olei. Olej leje Hipol. A jest połowa stanu dotąd jest. To jest git. Dobra, niech se pocieknie. Wycieram. Tu mam pasek zapasowy do alternatora, ale jeszcze mi się nie przydał. Tu jest imbus. Jak ktoś chce, to może... O kurde. To może sobie sprawdzić, ile jest oleju w zwolnicach. No ja do dwóch zwolnic dolewałem, do tej i po przekątnej. Musi być w poziomie. Ta śruba musi być w poziomie i wtedy się sprawdza dolewa. Ja nawet wymieniałem. Dobra, tu sprawdzone. Tyryry. Dobra. Poziom oleju w silniku. Max, dobra.
Talerzówka niewysmarowana też.
No, wysmaruję talerzówkę też.
Tam płukczyć teraz oskrobę trochę, bo
Aha, no dobra.
od jesieni nie było czyszczony nawet zardzewiał.
Dobra. Aha, no dobra. Dobra, tu się sprawdza poziom tego. Widzisz? W skrzyni.
Mhm.
Czekaj. Tylko jego słabo widać, bo on jest taki czerwony.
Tak, ale przecież nie leci, co by musiało lecieć,
Ale żeby był. No jest. Dotąd jest to. Jest dotąd.
żeby nie było.
Tak. Dobra, tu jest. Teraz płyn chłodniczy. Jak ja tu wejdę? Tutaj.
O chole.
Kole. I za co się tu, za to złapię. A tu jest zbiornik przelewowy. Dobra, kratek nie widać. Płyn jest. Sio. Teraz filtry. Powietrze. <clears throat> Dobra, to idź. No, zimno, zimno. Dobra, gdzie ja mam? A, tu muszę końcówkę zmienić na taką. I dmuchamy.
Po kolei rozkręcamy. Tato! Tato! Dobra, tu odkręcone, drugi ptaszek. Wyciągamy filtr. A, ten jest zapierdzielony. Kurzem. Ja nie wymieniam, ja czy jeszcze tak. Znaczy, jak kupiłem ładowarkę, to wymieniłem, nie? Na nowy. Dobra, tu jest jeszcze jeden filtr. Taki dokładniejszy. Jeszcze jeden ptaszek do odkręcenia. A, jeszcze błąd robię, dobra. Najpierw tu. No. Teraz.
Co tam było?
Co?
Co tam było?
Aha, dobra.
A to teraz.
To jak coś to powie się, że ten, że podrożało.
Tak. A to już teraz nie ma, no jedna tylko jest.
Dobra.
A ty masz do tego, co numer telefonu, co ocieplacze brali?
Może, a co?
No chciał tego. Andrzej chciał Henka wziąć.
Czego cię placze?
No chciał numer tam, nie?
Aha. Nie, poszukam później.
Dobra. Dzwonił do mnie kiedyś.
Mhm.
Jeszcze ktoś jest inny.
Dobra. I montujemy z powrotem wszystko. Cyk. Skręcamy do kupy. Trzeba uważać, żeby mocno nie dokręcać, bo to są plastikowe ptaszki i one pękają. Albo gwint się w nich zrywa. W jednym mi się tutaj... Któryś to był. No chyba to ten jest. Tak, tu się gwint trochę naderwał. Czy to jest metalowe chyba w środku, czy plastik? Nie wiem. W każdym razie tutaj któryś nie łączy, gwint się tu zerwał i... No jest problem. Znaczy problem, nie problem to. Ale nie dokręcamy na chama. Czego ten pies szczeka? Szczeka. Cyk. O, tutaj właśnie to jest gwint zerwany. Tym pisiorkiem do dołu. Zakręcamy. I wam jeszcze coś pokażę. Co <laughs> jeszcze trzeba psikać. O, obraca się wokół własnej osi. Dobra, jakoś się to trzyma. No jeszcze trzeba psikać, wam powiem. Można, nie trzeba. Jak ktoś tam chce. Alternator. Patrzcie, co jest w alternatorze. Pasek się jeszcze trzyma. I chłodnicę. Co? Nie wiem. Kurwa. Lepiej by to było wodą myć, ale nie chce mi się karchera podłączyć. Ja to robię, bo nie mam wskaźnika od temperatury w ładowarce, nie ma. No i tak dla spokojności to. Tak żeby było, o, żeby było widać światło jakieś. Uff.
I tak to 10 motogodzin robię. Dobra, wystarczy. Ewentualnie jeszcze mogę, o. Cyk.
To ją by po 15 zł.
Ta. Ewentualnie, o. O. Mam taką zmiotkę. Nie będę kurzył. Uff. Nie będę kurzył, a i tak się nakurzyło. Dobra. Dobra, przegląd zrobiony. Olej. Tu tego oleju używam do zwolnic. A, patyczek jeszcze na mierzenie ropy. Cyk, cyk. Tak z ciekawości to wam powiem, że warto mieć te siłowniki sprawne. Obydwa. One są drogie, one są na dużo kilojuli czy jakoś. Ale bez tego to nie ma siły, żeby to podnieść tą maskę. Jest tak ciężka, że... Tylko trochę są przymocne te siłowniki. Muszę naciągać maskę teraz do dołu. Ale chociaż sama idzie do góry. Dobra. I tak mamy ładowarkę przygotowaną do pracy. Z tej mi leci zwolnicy tutaj. O, wszystko usmarowane olejem. Kiedyś będę to zdejmował. Ale jeszcze trochę.